Piotr Sejfert w Otwarte Karty. Witam Państwa i zapraszam do programu po wakacyjnej przerwie. Dzisiaj moim Państwa gościem jest pan Marian Hołownia. Wrzesień to miesiąc, kiedy rozpoczęła się druga wojna światowa, a więc zaczniemy właśnie od tego tematu.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Cieszę się, że mogę na ten temat coś powiedzieć.
pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok. Gdzie pan był w tym czasie? Ile miał pan lat?
Miałem siedem lat, miałem nowy tornister, szykowałem się do pierwszej klasy, do szkoły, ale zaszły takie wydarzenia, które całkowicie mnie wybiły z rytmu. Najpierw zobaczyłem mamę w mundurze żołnierskim z czerwonym krzyżem i
I to było już trzydziestego pierwszego września, tak?
pierwszego sierpnia, pierwszego września.
pierwszego września.
Mama szykowała się do pójścia na front, jako sanitariuszka jechała bronić Lwowa. Ja zostałem z babunią, siedemdziesięciopięcioletnią. Poszedłem do szkoły, która była naprzeciwko, ale nie wszedłem do szkoły, bo tłum ludzi zaczął uciekać przeraźliwie. Wojna, jakiś Hitler napadł podobno na Polskę. Więc na Kresach na razie pierwszego września nic się wielkiego nie działo. Otrzymywaliśmy tylko wiadomości z Polski. Pamiętam, że u nas było w mieszkaniu zbiegowisko ludzi, bo później z Wilna przyjechała moja ciocia z córkami, czyli było sporo ludzi i wszyscy rozmawiali na temat, byli pełni optymizmu.
No właśnie, czyli, czyli dlaczego byli pełni optymizmu?
Czy?
Bo co?
Bo trzeciego września Anglia i Francja odpowiedziały, wypowiedziały wojnę Niemcom, a poza tym Polska jeszcze przecież niedawno pokonała armię sowiecką, więc była zaprawiona w bojach. Wszyscy byli pełni optymizmu.
Czyli były nadzieje, był optymizm. Kiedy ten optymizm, jak pan pamięta, sobie przypomina, kiedy ten optymizm tracili państwo?
Któregoś dnia, pamiętam, też byli, było sporo gości u nas w domu i wpadł jakiś młody pan i powiedział, proszę państwa, to już chyba koniec, bo samoloty niemieckie ukazały się nad naszym terytorium.
Minęło jeszcze parę dni i nagle nadszedł siedemnastego września. I wówczas grom z jasnego nieba uderzył w nasze ziemię, bo pokazały się bardzo krótko, już chyba następnego dnia, czy za parę dni ukazały się oddziały radzieckie. Wojsko w długich szynelach, śpiczaste czapki, czerwone gwiazdy, karabiny, wiele karabinów na sznurków. To wojsko wtargnęło i okazało się, że już Polski nie ma, że
I której armii bardziej się bano? Tej hitlerowskiej, niemieckiej czy, czy sowieckiej?
no oczywiście, nie, więc Kresowiacy przede wszystkim bardzo się bali, bo wszyscy pamiętali rok dwudziesty. Pamiętali najpierw marsz tej armii na Warszawę, a później jej ucieczkę i spodziewali się, że to będzie coś strasznego, że ta armia będzie się w jakiś sposób na społeczeństwie polskim rewanżowała. Za parę dni wróciła mama. Sklepy były puste, pieniędzy nie było. Pamiętam, że mama sprzedała złoty zegarek ręczny i kupiliśmy duży worek jęczmienia. Zdaje się jeszcze coś tam, jakiegoś, jakiejś słoniny czy coś takiego, bo po prostu zapanował głód. No, byłem rozpieszczonym jedynakiem, było kłopot, żebym ja coś zjadł, bo byłem bardzo wybredny, a tu nagle pojawił się głód. No i później, prawda, moja wizyta w szkole, pierwsza szkoła, język rosyjski, no i próba szantażu białych lachów, prawda. Wszystko było do tej pory pięknie, ładnie, myśmy się bardzo przyjaźnili, a tu nagle któregoś dnia okazało się, że lachem być bardzo niebezpiecznie.
Czyli w jaki sposób odczuwaliście i czy był taki właśnie rewanż za ten rok dwudziesty?
To znaczy wyszydzanie lachy, białe, o coś takiego, powiedzmy sobie, wyszydzanie i tak dalej. W tym czasie ja już zostaliśmy przeniesieni z miasteczka Kościniewicze, prawda, osadzeni w takim byłym majątku pani Rodziewiczowej, Mały Serwecz. Przygotowywani byliśmy, oczywiście nie wiedzieliśmy już chyba na wysyłkę na Sybir, bo jeszcze o tym nikt nic nie mówił. No i któregoś dnia ja opisałem to w swojej książce Białe Gniazdo. Ubierałem się, chciałem wychodzić do domu, wpadł jakiś drap, no chciał mnie chyba stłuc. Ale byliśmy tylko we dwóch. No, złapałem kijek narciarski, widziałem akurat tam był. Wryznąłem go w zęby, on się złapał za gęby, zaczął płakać, ja uciekłem. Pierwsza tragedia Kresowiaków dopadła dziesiątego lutego w nocy.
Nagle niektóre domy zupełnie opustoszały, opustoszały i nie wiedzieliśmy, co się stało. Dopiero po jakichś kilku, kilkunastu dniach dowiedzieliśmy się, że to była dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego rok, pierwsza wysyłka na Sybir. Mimo że armia radziecka podobno trzymała wszystko w tajemnicy, to wieści dochodziły, że
I oni myśleli, że gdzie jadą.
oni wiedzieli, że już jadą, że zmiana miejsca im powiedziano, ale oczywiście wiedzieli, że na Sybir. Tak się składa, że jakaś pani dziennikarka, dokładnie nie pamiętam, która, czy ta, co pracuje w Rosji, czy któraś Polak, nagrała pierwszy etap i przyjazd tych dzieci i młodzieży, i przede wszystkim dzieci i młodzież odczuły to najbardziej. To jest wieś, nazywała się Buraczycha na Syberii. Nie żyje już żaden osadnik, pierwszy transport tam dojechał. To był lud, więc wyrzucano martwe dzieci, wyrzucano starców, wyrzucano chorych z pociągu, z wagonów, żeby nie przeszkadzać. Nam się jakoś udało, bo w pierwszym turze przede wszystkim osadnicy wojskowi wyjeżdżali, a później były to lata, powiedzmy sobie, głodu, nędzy, ale jakoś mama gdzieś znalazła małą chatynkę na wsi i tak gdzieś kupiliśmy za coś tam krowę, mieliśmy swój ogródek, poza tym był las, grzyby, jagody, głodu już nie było.
A proszę powiedzieć, taki najtragiczniejszy dla pana obraz tych czasów wojny, to jaki to był?
A to, proszę pana, mama, znajomy mamy, wójt Elizeusz Nagrabecki, otrzymał polecenie od generała Wilka, aby przejął posadę wójta w gminie w Kościeniewiczach. I on zawołał mamę i powiedział, że jest wolny etat szkoły w Kowieniowie. No mama tam pojechała. Na początku to był, powiedzmy, raj.
To który to był rok?
To był rok czterdziesty drugi. Aha, w tym czasie, w czterdziestym drugim roku, któregoś dnia Niemcy zapowiedzieli, żeby wszyscy Polacy wyszli na rynek. Więc byliśmy przerażeni, ale podjechał samochód i zaczął wyrzucać albumy że, dla ludzi. W języku polskim wydawnictwo niemieckie Ofiary Katynia. Zdjęcia, reportaż, wszystko o Katyniu dowiedzieliśmy się my w czterdziestym drugim roku.
Od Niemców.
Od Niemców. Ale najpierw jest okupacja, proszę pana, sowiecka i ja przystępuję do komunii. To był dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy rok. Ja tak pomyliłem tego. I nagle, kiedy ja wychodzi, wychodzę z, ko-, z kościoła, ogromny, za-, ogromne zamieszanie, huk tego, patrzymy, sowiecka armia ucieka, ale nie na zachód, na wschód i komisarze wszystko pakują się, ucieka. Okazuje się, że Niemcy napadli, prawda, na Polskę. No i wtedy właśnie mama zos-, otrzymała polecenie zorganizowania polskiej szkoły w Kowieniowie. To była osada założona przez osadników wojskowych, ale zostało zaledwie kilka rodzin kobiet samotnych, bo wszyscy osadnicy już byli na Syberii. Na początku to był raj, ale
No i co tam takiego się stało, że, że pamięta to pan jako właśnie ten najtragiczniejszy element?
i właśnie wtedy dowiedzieliśmy się, że nagle w nocy pojawiają się partyzanci, którzy przychodzą, zachowują się bardzo grzecznie, bardzo kulturalnie i bardzo spokojnie. Ale mm, któregoś dnia, to było chyba już na początek jesieni czy sierpień, mama mówi, idź do sąsiadki, przynieś mleko, bo nasza krasula jest cielna, prawda, ja poszedłem. Ta pani mieszkała pod lasem. Ja otwieram drzwi, ale drzwi coś się nie mogą otworzyć, jakoś pchnąłem mocniej i wtedy nagi trup kobiety we mnie uderzył. Kobieta była powieszona do góry nogami. Obraz był przerażający, te oczy i to wszystko to we mnie uderzyło, proszę pana. No ja jako dziecko, to sam, pierwszy ten widok, on, ja opisałem to w Białym Gnieździe, on utkwił mnie do dziś, ja tą kobietę mógłbym bardzo dokładnie. Zaczęły się mordy Polaków, proszę pani. Były oddziały partyzanckie, przychodziły grzecznie.
A ta kobieta, jeszcze powrócę, to, to, to była osoba, którą i pan ją znał?
Samotna wdowa, samotna wdowa po osadniku wojskowym.
I rodzina znała?
Mieszkała sama.
Znała, wasza rodzina znała tę osobę?
Ta, oczywiście spotykaliśmy się bardzo często przy herba...
I ona została zabita przez kogo?
Zamordowana przez nieznanych sprawców. Oczywiście najpierw musiała być wielokrotnie chyba gwałcona, później strasznie była potłuczona twarz, nos. To była masakra człowieka, no i w końcu powieszono ją do góry nogami. Ten język jej wystawał, oczy wyszły na wierzch. Ten obraz mi tkwi dotychczas.
A powiedzmy, powiedzmy, powiedzmy jeszcze o, o takiej rzeczy.
Zaczęły się mordy.
Gdy wojna trwa wiele lat, trzeba jakoś starać się normalnie żyć, tak? Funkcjonować.
Mhm.
Rodzą się jakieś przyjaźnie, rozmowy. Taki pozytywny element w tym tragicznym momencie i w tragicznych latach i czasach.
Więc my otoczeni byliśmy ludnością białoruską, ale ta Białoruś, białoruska ludność była bardzo, na, optymi-, znaczy bardzo sympatycznie nastawiona do Polski, bardzo pozytywnie. I tam myśmy wrogości żadnej nie odczuwali. Żyli normalnie jak przyjaciele.
Czyli ludzie współpracowali i starali się w tym czasach trudnych.
Ludzie współpracowali i pomagali. Jak sobie mama radziła? No miała ogródek i w tym ogródku żeśmy mieli wszystko. Mieliśmy prosiaka jednego, prawda? Mieliśmy krowę. No żyło się naprawdę wspaniale. Ja miałem kilku przyjaciół, nauczyłem się na przykład pływać, nauczyłem się, prawda, łowić ryby. Wskakiwaliśmy do rzeki z koszem, prawda, wypływaliśmy, <laughs> tych ryb było sporo. I to wszystko było pięknie i wydawało się, że będziemy żyć, dokończy, doczekamy końca wojny.
No właśnie, kiedy pierwszy raz pojawiły się takie informacje, że ta wojna w końcu się zakończy yy, i, i to już jest koniec i będzie w końcu pokój?
Więc mama otrzymywała kontakt z akowcami jakimiś. I jeden z akowiec powiedział, że Niemcy ponieśli straszną klęskę pod Stalingradem, że się cofają i że nadchodzi, prawda, prawdopodobnie kres potęgi niemieckiej, że teraz można się spodziewać wszystkiego. No i właśnie któregoś dnia nowe straszne przeżycie, bo partyzanci sowieccy przychodzili, bardzo grzecznie się zachowywali. Na razie bandziory, a przyszło raz dwóch bandziorów, chcieli od matki rucznyje czasy. Prawda? Matka przeklinała, zaklinała się, że tych rucznych czasów zegarka ręcznego nie ma, ale przystawili karabin, grozili. W końcu mama zemdlała, wreszcie machnęli ręką i poszli. Na partyzantów, broń Boże, nie możemy się narzekać, aż któregoś dnia przyszli, chyba to był początek września, kilku partyzantów mówi, że ich rozdział Kmicica został niedawno wymordowany, że sowieccy partyzanci mordują teraz polskich partyzantów i żebyśmy póki można uciekali gdzieś do skupiska Polaków, bo tu jest bardzo niebezpiecznie.
Panie Marianie, jeszcze mam pytanie o współczesność. Później po zakończeniu wojny Polska była pod wpływem radzieckim. W Legnicy stacjonowali żołnierze. W tym roku świętujemy dwudziestą rocznicę opuszczenia wojsk radzieckich z Legnicy. Pojawiają się różne kontrowersje, że tego w taki sposób, jaki się planuje, nie powinno się świętować. Co pan o tym myśli?
Proszę pana, ja po...
Powinniśmy zapraszać tutaj tych Rosjan, którzy byli w Legnicy, czy nie?
Ależ, ależ jest oczywiście, bo proszę państwa, wszyscy zapomnieli, że gdyby nie młodzi Moskwiczanie w, w sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, którzy zablokowali armii sowieckiej Janajewa, prawda, dostęp do Kremla i powiedzieli: faszyzm nie przejdzie, to proszę państwa, prawdopodobnie Janajew opanowałby Kreml, prawdopodobnie Gorbaczowa by aresztował i prawdopodobnie wszystko to, co Solidarność osiągnęła, proszę pana, zostałoby stłamszone i rozbite. Przecież wojska sowieckie w końcu. W końcu. Więc proszę państwa, Europa swoją niepodległość i Polskę i tak dalej zawdzięczają temu, że Rosjanie, i tam była masa Polaków i tak dalej, młodzi powstrzymali nurt reżimu sowieckiego i rozpoczęli demokrację.
Czyli rozumiem, że w tych uroczystościach, które będą w Legnicy organizowane,
Ja będę uczestniczył i będę się starał powiedzieć, bo proszę pana, to hasło Solidarności, posłanie do narodów Europy Wschodniej, znalazło centrum w Polsce w dziewięćdziesiątym roku. W Warszawie powstało jak gdyby takie centrum, gdzie przyjeżdżali najprzeróżniejsi ludzie z Rosji, z Białorusi, z Ukrainy, z tych kazachskich różnych krajów i tworzyły się oddziały tak zwanych e, polskich chartów, tak nas nazywali. Setki tysięcy Polaków pojechały na tereny Związku Radzieckiego, rozwoziły ulotki antyradzieckie mówiące prawdzie, czym jest ten Związek Radziecki i propagujący konstytucję leninowską, która zapewniała prawo do samostanowienia narodów.
całe szczęście te czasy są już za nami, możemy o nich rozmawiać, wspominać.
Wspominać.
Wspominać i to dobrze. Ja dziękuję bardzo panu za rozmowę. Dziękuję również państwu. Do widzenia.
Serdecznie dziękuję, do widzenia.